No i się modlić, nie? No i chuj, pękło, nie? No i już mogę iść do domu, nie? Gdzieś tu był, nie? Pod tym drzewem. O, jest. Dziękuję ci, Panie Boże. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. I mam wędeczkę i lecę sobie na rybki. Jest godzina 20. Więc jest wieczór. Więc pogoda taka idealna na szczupaka. Tylko nie pytajcie, czemu idę pieszo, bo zaraz wam pokażę. O, rzucam wędkę. Otwieram mój magiczny plecak. I co w nim mamy? Żuberka! I żebyście nie pisali głupich komentarzy. O, jak fajnie szczelił, nie? Na zdrówko. Żebyście nie pisali głupich komentarzy, że jadę WS-ką i piję piwo. Dlatego dzisiaj idę sobie pieszo i możecie mnie cmoknąć w... O. A jak jadę WS-ką na ryby, to na rybach po prostu jestem 2 godziny, nawet 3. No więc po piwku nie ma śladu. No i dzisiaj za karę idę pieszo. No ale nie idę sam, tylko z żuberkiem. No idziemy na rybki na zarośnięte bagno. To bagno jest prywatne, czyli moje, ponieważ bobry zrobiły swoje, zrobiły tamę. No i po prostu zalało łąki. No i już tak to zostało. No i te łąki już są tak zalane, nie wiem, 10-15 lat. Więc tu jest fajna ryba. O, i widzicie, są grzyby. Tylko niestety suchutkie, bo nie pada. Dlatego wąsy wziął żuberka, żeby też tak nie paść. I czego chcieć więcej, nie? Mam urlop, mam w dupie wszystko, wy robicie, a wąsuś ma urlop. Piję se piwko, idę na rybki. Gówno złowię. No ale liczy się, że idę. Dzisiaj będzie taka szybka akcja. Więc mi zostało, nie wiem, tak godzina łowienia. No i niestety zrobi się ciemno. Niestety mam znowu krótkie spodenki. Ale jest plus, że mam chociaż gumniaki. Tu jest dużo kleszczy, dużo pokrzyw. O. Kurde, jeszcze bobra dziura, zobaczcie, o. Żuberek niech sobie tutaj stoi, o. Tylko żeby się nie wylał, nie? Panie Boże, proszę cię. No i co, zaczynamy łowić na pierwszej miejscówie. Kurczę, zobaczcie, jaką przelotkę mam krzywą, nie? Zaraz sobie wyprostujemy, o. To jest taki ala okoń.
O kurde, pierwsza merta, nie? Czy tam glony, czy jak to tam się zwie? Ty, mam pijawkę, zobaczcie. Nie, nie, ale wyglądała bardzo podobnie. Tylko zobaczcie, jak tu jest pięknie. Wystające patyki, o, trochę glonów, czyli idealne miejsce na łowienie szczupaków. Jest tutaj szczupak, no ale oczywiście ciężko dziada złowić, ponieważ jest pełno takich merty, czy jak to tam się zwie. No i tych patyków tu jest od cholery, nie? No i nieraz jak się złowi szczupak, to wpłynie takie patyki. No i oczywiście co? Zrywa się, nie? No i co? Lecimy na kolejną miejscówę. Dzisiaj będziemy tak szybko skakać po miejscówkach, ponieważ idzie wieczór, żuberek się kończy. Na szczupaka wiecie, trzeba co chwilę zmieniać miejscówę. No bo jak nie bierze w jednym miejscu, no to jest gdzieś indziej. No i szczupak, tak jak grzyby, trzeba za nim chodzić. Dobra, zostawimy sobie go tutaj. O. Pamiętajcie, żuberek jest schowany pod tą sosną, bo tutaj muszę iść bez żuberka, ponieważ nie ma gdzie go tam położyć, postawić. O, jeszcze pajęczyna, nie? Kurde, a masz, ty dziadu. Mam nadzieję, że takie filmy wędkarskie wam się spodobają z bagien, ponieważ tu są bardzo trudne warunki. Bez żuberka nie ma co iść. No i zobaczcie, przez jakie chaszcze muszę iść, nie? O, po kolana. No i jeszcze w spodenkach, nie? Więc dajcie mi łapkę w górę za poświęcenie. Ciul z tym, że nic nie złowię, ale przez te pajęczyny, o, muszę jakoś przejść. Ale jak złowimy rybę, to będzie po prostu cud. Teraz muszę iść po takich kępach. Teraz muszę iść po takich kępach. Jeden zły ruch i wąsusia nie ma. Tu jest tyle mułu, że jak zrobię zły ruch, to po prostu mnie nie ma. O kurde! Było blisko, nie? Kurde, zobaczcie jaki supeł, nie?
Kurde, mam zaczep, nie? Puszczaj. Ja pierdzielę, nie? O, tylko zobaczcie, nie? Mam zaczep. Tylko żeby puścił, nie? I to jest właśnie łowienie w takich zaroślach, gdzie jest pełno jakichś patyków. Kurde, nie? Tylko żeby tego nie zerwać, nie? Panie Boże, proszę cię. No nie puści, nie? Chyba muszę tu przypłynąć łódką. I po prostu muszę wszystkie przynęty, które tutaj zerwałem, jakoś odzyskać. Kurde, no co zrobić teraz? Puszczaj. No i co, trzeba przykręcić hamulec. No i się modlić, nie? No i chuj, pękło, nie? Zobaczcie, co zostało, kurde. O, sama plecionka. Ja pierdzielę, nie? No i już mogę iść do domu, nie? Już mogę iść w podskokach do domu. Kurde, zerwałem moją najlepszą przynętę, nie? Tak to jest, iść na ryby, nie? Wieczorem człowiek chce się zrelaksować, o. A tu dupa. Ja pierdzielę, nie? Jeszcze mnie, kurde, tak komary pogryzły, ślepaki. Że aż mi normalnie krew leci, widzicie? To się nazywa poświęcenie dla ryb i dla kanału. No i znowu straciłem, kurde, nie wiem, 15 zł. Tyle ta przynęta kosztuje gdzieś. Ja pierdzielę, nie. Mam nadzieję, że żuberka nikt mi nie zajumał, nie? No muszę się z nerwów napić, nie? Żuberek, żuberek, gdzie jesteś? To ja, Wąsuś. Idę po ciebie.
Gdzieś tu był, nie? Pod tym drzewem. O, jest. Dziękuję ci, Panie Boże. Tylko trzeba sprawdzić, czy nie ma tam żadnych robaków. Dobra, nic nie pływa. Dobra, wąsy się jeszcze nie poddaje. Jest już pomału ciemno. Ale idziemy jeszcze na jedną miejscówę. Tym razem idziemy na wkładkę, na pomost. O, tutaj macie dowód, że to jest teren prywatny. Więc biada, jak ktoś tu mi wejdzie. Kurde, dawno mnie tu nie było. Dlatego jest pełno pajęczyn. Kurde, przychodzę do domu i zaraz się kąpię, nie? Jeszcze tylko mi brakuje, żeby tutaj się wkąpać, nie? Dobra, jesteśmy. Teraz chwila prawdy tylko, nie? O, widzicie jaka fala? Tutaj był szczupak. Kurde, ten pomost wygląda nieciekawie, nie? Muszę na zimę go naprawić. Tutaj zobaczcie jaka piana, nie? No tu był szczupak, nie? Kurde, a tutaj co się stało? Zobaczcie jak mi... Tylko zobaczcie jak mi obsrali pomost, nie? Ja pierdzielę. Normalnie aż wstyd na jego wejść. Oczywiście żuberek będzie mnie pilnował, o. Jeszcze jakieś przynęty, o, na szczupaka. O, spróbujemy sobie na taką żabę. Dużo w komentarzach pisaliście, żebym łowił właśnie na taką żabę w takich bagnach. O, tylko na początku muszę naprawić wędkę, bo cała się poplątała, o. Kurde, to są czary mary, nie? Jak to się potrafi poplątać. Kurde, zachciało mi się ryb wieczorem, nie? No ale mówią, że wieczorem najlepiej szczupak gryzie. No to mówię, wybiorę się, nie?
Tylko najgorsze, że nie mam stalki. Więc sobie tą żabę przywiążę bezpośrednio do plecionki. O. I najlepiej takie trzy supły, bo trzy to jest pech. A jak wiecie, wąsuś i tak gówno złowi, to jeden ciul. Dobra, nadmiar plecionki. Przepalimy sobie taką zapalniczką z Lewiatana. Bardzo polecam. O. Najwyżej jak szczupak weźmie, to albo go wyłowię, albo nie. Bo bez stalki to wiecie, nie? Jest ryzyko. Tylko zobaczcie, jak ta żaba fajnie pracuje. Nie ma chuja, szczupak musi się skusić. Kurwa, był szczupak, nie? Kurde, był szczupak, nie? No ale oczywiście, o, obgryzł mi, kurde, plecionkę. Ja pierdzielę, nie? No ale wiem, gdzie jest guma. No i postaramy się jakoś tą gumę po prostu odzyskać. No co za dziad, nie? I tak to jest, łowić bez plecionki, nie? Kurde, a był dość spory, nie? Ja pierdzielę. Idziesz na ryby? Złowisz szczupaka? No jeszcze dziad się zerwie, nie? Uciekaj, kurde, mucho.
Dobra, założyłem takiego woblera, popera. I spróbuję po prostu tą żabę odzyskać. No ale z nerwów muszę się napić żuberka, nie? O, tylko zobaczcie, tam się rzucił szczupak. No kurde, nie? Dobra, wiem mniej więcej, gdzie tą żabę straciłem. No i spróbujemy sobie ją odzyskać. Kurde, tylko muszę uważać, nie? Dobra, teraz się uda. Dobra, ta żaba jest gdzieś w tym miejscu, o. I po prostu będę tak długo rzucał, aż ją wyłowię. Ty, zobaczcie, udało się, nie? Wyłowiłem swoją piękną, szczęśliwą żabę. Pierwszy raz miałem branie szczupaka na nią, no ale niestety nie miałem stalki i się chłopak wypiął, czy tam się zerwał. Dobra, tak ją zaczepiłem, bo już mi się nie chce ją wkładać do plecaka. Lecę do domu, bo naprawdę już jest ciemno. Na telefonie tak tego nie widać. Na telefonie tak tego nie widać, ale jest naprawdę już bardzo ciemno. O, tylko zobaczcie. No i ten piękny zachód słońca. No i co, jeśli chcecie więcej takich filmów z łowienia z bagien, dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. No ale musimy poczekać do jesieni. Niech ta merta, te glony opadną na dno. No i wtedy wąsuś wkracza do akcji. Nara, do następnego. Bu.